Hej, to znowu ja, Karolina, i dzisiaj nagrywamy dwa odcinki w jeden dzień. Nie wiem, dlaczego pokazałam tak, ale okej. I dzisiaj mamy zadanie od kogo?
Mai.
Dzisiaj od Mai. I to będzie 2 razy 1 i 1 czwarta, czyli 2 razy 1 to będzie 2 i licznik 1, czyli to będzie też 2. Czyli to i mianownika nigdy nie mnożymy. Nigdy. Nie dzielimy, nie mnożymy. Czyli musimy jeszcze, jak chcemy, to możemy go skrócić. Czyli 2 i 1 druga. I potem mam kolejne zadanie. 2 i 1 piąta razy 3. Czyli 2 razy 3 to będzie 6 i 1 razy 3 to będzie 3. Czyli to będzie 6 i 3 piąte. Kolejne będzie 5 razy 10 i 1 druga. Czyli 5 razy 10, 50, 1 razy 5, 1 razy 5 to 5, czyli będzie 50 i 5 drugich. Jeszcze, jak mamy to przeliczyć jeszcze na całości, to będzie 52 i 1 druga. Kolejne zadanie 10 razy 8 i 2 trzecie równa się 80 i 20 trzecich. Przekładamy to jeszcze na całości, czyli 86, muszę się poprawić, 86 i <clears throat> 2 trzecie. I zadanie skończone na dzisiaj. Maja, proszę, miałaś z tym problem i mam nadzieję, że Ci to wyjaśniłam. Więc widzimy się kolejnym razem. Pa!